Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie, w dwudziestym piątym nie vlogu na moim kanale, w kolejnym. I słuchajcie, ogólnie w nim to ogólnie, <clears throat> wybaczcie, że tak się powtarzam, ogólnie to wrzucam odcinek właśnie na YouTube'a z Minecrafta, z tej, z tego, z tego właśnie, z tego, z tej nowej serii właśnie, i to jest właśnie Minecraft, odcinek pierwszy. No mogliście się od razu wcześniej domyśleć. O, tu widzę, hydra się na mnie gapi, jak zwykle, w Minecrafcie oczywiście mam moda Twilight Forest. I po prostu no... No co? Odcinek wrzucam, yy, więc no... Będzie za około trzydzieści osiem trzydzieści siedem minut. Yy, ma on sześćdziesiąt sześć procent, sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć go tak gdzieś wrzucam mniej więcej. I ogólnie on się zjawi na YouTubie za czterdzieści minut max, więc oczekujcie na ten odcinek, bo ja go wrzucam. I ten vlog oczywiście wleci po tym odcinku, o nie? Ale słuchajcie, jeszcze dzisiaj planuję kom- kompilację zrobić, nie komplikację, tylko kompilację z Sister Location na kanale i słuchajcie, no... Myślę, że to tyle będzie z tego nie vloga. Tak więc to, trzymajcie się ciepło. No i pa pa.